DIXI Red Flag.
Tobiasz Macikiewicz. Tobiasz Macikiewicz. Ej.
E, może coś będzie w sensie... Nie.
Ale śmierć.
Ale tu się... Może coś z tej hulajnogi zrobimy.
Ej.
No.
Ej, mam pomysł. Ej, co to jest?
A!
To jest. Plan psychopata. Nie. Nie. Nie, proszę nie. Proszę nie. Nie. Proszę nie. Błagam cię. Nie. Nie zabijaj mnie. Proszę.
A!
O, ej, to jest siema.
O, DIXI? Cześć. O, o, nie wiem.
Co się stało z tobą? Nie zgadniesz, kogo widziałem.
Kogo?
Klauna psychopatę.
Tak?
Tak, uciekałem, posypał biało-czerwonym proszkiem i znikł normalnie. Nie wiem, jak to się stało. Mam nadzieję, że jak najszybciej uciekniemy z tego lasu. Ej, gdzie to bluzy?
E, o co? To najzwyklejsza bluza.
Czy ja muszę coś zobaczyć? O nie.
Co nie?
To bluza tego klauna. Ej, stary.
Na serio?
Serio mówię.
Nie, tam.
Ja muszę ją przeszukać. Nie no, nie wierzysz mi?
Dobra, nie wiem. Chyba wierzę.
Ty, coś jest.
Co jest?
Nie wiem. Coś metalowego.
No to... Nie.
O nie.
Co?
Tym nożem próbował mnie zabić.
Tak?
Tak.
Co jest?
O nóż.
Nie gadaj.
Tak.
Czy on ma jakąś moc?
Tak chyba.
Weź go wyrzuć jak najszybciej! Ej, co jest?
Ej, gdzie jest ta bluza?
Nie wiem. Może w śmietniku?
Ej, co to nie?
Ej, pamiętasz jak ten... Czy ty dotknąłeś właśnie tej hulajnogi i się pojawił ten clown? I co jest?
Jaką hulajnogę ci chodzi?
Ale przecież o tej!
A tej hulajnogi nie dotykałem.
No ja przecież...
A propos tego, jaki klaun. Jak ty się nazywasz? Kim ty jesteś?
Ja jestem... Ja... Nie bierz tego noża! Nie bierz! A, ej, co to? Czego ty się... A! Goni mnie! Szybko tutaj! A! Znowu przy tej hulajnodze jestem. Um, może... Nie, lepiej nie będę jej dotykać. Um, no. Do tego świetlika nawet nie podchodzę. A w ogóle, gdzie jest clown? Nie wiem. Może go poszukam.
Tutaj nie. Może... Nie wiem, gdzie on jest. Ej, coś tam słyszałem. O!
Teraz? Hej, szukasz klauna?
Tak, szukam.
Wskazówki, zadaj mi trzy pytania
Okej, a jakie?
na temat klauna.
Dobra, ty mi zadasz trzy pytania na temat.
Nie, ty mi, ja ci na nie odpowiem.
Aha, dobra. Y, teraz y, ten. Ile lat ma klaun? Pierwsze pytanie.
Los zadał ile go ma lat. Tyle, ile piekło istnieje. Od pierwszej wojny na świecie. Był jednym z pierwszych na świecie. Nawet mówi, że pozbył pierwszego z naszego świata.
Okej. Okej. Drugie pytanie. Zaczęło się trochę dziwnie. Czy... Gdzie mieszka klaun?
Tam, gdzie dusza jego popadnie, w cyrku spadnie ładnie.
Okej. Okay. Ostatnie pytanie. Gdzie... O, wiem! Gdzie przebywa obecnie klaun teraz?
Tak jak ci mówiłem, tam, gdzie dusza popadnie, w cyrku wpadnie ładnie.
Gdzie jest cyrk?
Na te pytanie odpowie tylko wróżbita.
A to ty nie jesteś? Wróżbitą?
Tak. Lecz jest jeszcze drugi, za kratery, za kamieniem.
Dobra, on jest jakiś naćpany. Że jest jakiś drugi wróżbita. Ehm, nieważne. Jezu! Te pachołki są jakieś opętane! Dobra, gdzie jest ten drugi wróżbita? A w ogóle, gdzie jest Piotrek? Um, tu nie, tu nie. Nie wiem. Może spytam o to wróżbitę. Halo, proszę pana. E, zniknął. Ej, może to jest cyrk? Okej, może tu wejdę?
Tu powinieneś.
E, A! Piotrek, to ty? E. A! O, uciekam! Szybko na schody. A! On mnie goni. E, co? Co on tu? Co? Ej, on mnie goni! No serio! Dobra, chyba mu uciekłem. Tutaj jest jakieś wejście. Może tam wejdziemy. E, co to było? E, e, a! Okej, mogę tu wejść. Może chyba mnie tu w ogóle gdzie on się podział? Nie ma go. E, co? To ty